Pierwsza niedziela Adwentu, nowy rok liturgiczny, kochani, przed nami. Najczęstsze słowo, jakie powtarzane jest w czasie Adwentu, to słowo oczekiwanie, czas radosnego oczekiwania na powtórne przyjście Pana. Pamiętam, jak kiedyś, uczestnicząc w jednych z rekolekcji adwentowych, usłyszałem jedno zdanie, które pamiętam po dziś dzień. To zdanie brzmiało: jeżeli dzisiaj nie oczekujesz na coś szczególnego od Pana Boga w przyszłości, prawdopodobnie już dzisiaj jesteś człowiekiem niewierzącym. I to pytanie może nam towarzyszyć w czasie wielkiego Adwentu, tego wielkiego okresu w czasie liturgicznym. Na co oczekujesz od Pana Boga? A mamy to pytanie bardzo dobrze koleruje z dzisiejszą Ewangelią, w której pada aż 4 razy słowo czuwajcie. Czuwajcie na to, na co oczekujecie. I ten, kto sobie odpowie na to pytanie, czego oczekuje od Pana Boga, będzie czuwał, bo nie znacie dnia ani godziny. I na co oczekujesz od Pana w tym świętym czasie? Jak psalmista śpiewa, daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Obyśmy czekali na nowość od Pana Boga. Abyśmy na przykład przy obecnej zmianie władzy w naszym kraju czekali tak naprawdę na prawdziwego władcę tego świata, jakim jest Stwórca, Jezus Chrystus.